Miał nigdy nie zawalczyć, a jednak zawalczy. Marcin Najman ponownie przyjęty w Federacji Fame MMA. Xayoo odniósł się do propozycji walki z Wojtkiem Golą, który obecnie posiada ogromną armię fanów. Zaskakujący przeciwnik Filipa Chajzera, zawalczy on z Gimperem. Prawie 4 lata, nazwijmy to na wygnaniu. Tyle czasu Marcin Najman musiał spędzić poza Federacją Fame MMA, a teraz wychodzi na to, że jednak cesarza przyjmują. Analizując freak fighty, to zdecydowanie najlepszym podejściem jest unikanie słowa nigdy, ponieważ ostatecznie z biegiem czasu takie deklaracje nie starzeją się dobrze. Podczas wczorajszej konferencji zobaczyliśmy zaskakujący, a może jednak dla wielu niezaskakujący powrót Marcina Najmana do Federacji Fame MMA. Przeanalizujmy więc, jak wyglądały ostatnie 4 lata, które zostaną zakończone walką z Boxdelem. Cały problem zaczął się w listopadzie 2020 roku, kiedy to w walce bokserskiej z Kasjuszem Marcin obalał oraz kopał, a następnie po zakończeniu pojedynku jego trener umyślnie uszkodził nogę Kasjusza. Mogliśmy wtedy zobaczyć na mediach społecznościowych federacji jasny komunikat. Tak jak Marcin Najman zapowiadał, to była jego ostatnia walka Fame MMA na pewno. Czas mijał, a w kwietniu 2022 roku mieliśmy konflikt Boxdela z Marcinem Najmanem, mocno medialny, przy okazji mocno humorystyczny, którego motywem przewodnim była sytuacja w częstochowskiej Galerii Jurajskiej, zwana aferą Kogucią. Przenosimy się teraz 10 miesięcy do przodu, luty 2023 rok, jeden z live'ów aferkowych, podczas którego Boxdel wypowiedział się na temat potencjalnej walki z Marcinem Najmanem.
Nigdy nie zawalczę z Marcinem Najmanem na żadnym wydarzeniu, w którym mógłby zarobić jakiekolwiek pieniądze. Mogę nawet jutro jechać do skauta, do Częstochowy, tam gdzie jesteś. Dawaj, bijemy się w MMA.
No i termin sparingu został przez Marcina ustalony i zatwierdzony, co ciekawe, przez drugą stronę, jak informował Najman, na 20 marca o godzinie 12. Marcin stawił się na miejscu, natomiast przypomnijmy sobie, jak to finalnie wyszło.
Zbliża się godzina rewolwerowców. Ustaliłem pierwszy wolny termin. Taki wypadł na dziś, godzina 12 i niestety bąbla brak. Jedzie? Jedzie bąbel! Orkiestra Weselnego! Stop! To nie bąbel.
Tak więc wszystko było ustalone, data, miejsce sparingu, Marcin Najman na miejscu, orkiestra na miejscu, ale Boxdela nie było i pojawia się pytanie, dlaczego wtedy się wystawił.
Czemu nie było cię wczoraj na sparingu? Idiota umówił się na sparing z fake kontem.
Należy jednak odnotować, że Marcin Najman jak najbardziej wydaje się chciał doprowadzić do tego sparingu, natomiast alternatywny termin nie został później ustalony, a w rozmowie z Sylwestrem Wardęgą Boxdel wymijająco podszedł do tematu braku ustalenia właśnie innego terminu sparingu.
Ale wiadomym faktem jest, że z takiej perspektywy też wizerunkowej, że tu go z jednej strony blokujemy i banujemy, a tu daję mu tą walkę i daję mu rozgłos, Ja też jestem trochę taki pomiędzy młotem a kowadłem.
2 tygodnie później pojawił się wywiad z Boxdelem, w którym poinformował, że myśli o takim starciu z Najmanem, ale w formie walki, natomiast zdaje sobie sprawę z reakcji ludzi na jego wcześniejsze słowa, a później realizację tego pojedynku.
Wiesz, jaki jest problem? Jest jedna rzecz, która mnie bardzo hamuje od tego, żeby gdzieś tam z nim skrzyżować te rękawice. Boję się, że ludzie i fani fejmu powiedzą coś w stylu, że no widzisz, Michał, ty raz gadasz to, raz gadasz to, raz go banujecie, później teoretycznie gadasz o potencjalnej walce z nim.
W tamtym czasie również pojawiały się informacje na temat olbrzymiej oferty, jaką miał otrzymać Boxdel od Federacji Clout właśnie za walkę z Marcinem Najmanem. Jak się jednak okazuje, do walki finalnie tam nie doszło, natomiast w kwietniu tego roku Sylwester Wardęga powiedział, o jaką kwotę chodziło.
To mogę powiedzieć, że na przykład Michał dostał ofertę na walkę z Najmanem za 1,5, ale na luzie mógł to podbić do 2.
No i przeskoczyliśmy tak w skrócie po całej sytuacji i wracamy do wczoraj. Podczas konferencji poznaliśmy całą kartę walk, a po prawie 4 latach pojawił się Marcin Najman, ponownie nawiązując do afery Koguciej oraz robiąc face to face z Boxdelem po wcześniejszej żartobliwej wymianie zdań. Następnie padło pytanie, które raczej mocno sugeruje, że taka walka będzie miała miejsce w fejmie.
Marcin, czekaj, że jesteśmy dla was. Czy chcielibyście zobaczyć Marcin Najman kontra Boxdel na PGE Narodowym?
Tak!
Zróbmy to face to face!
Filip Chajzer finalnie otrzymał walkę we frikach, natomiast jego przeciwnikiem nie będzie Natan, który ostatnio mocno starał się doprowadzić do tego starcia, tylko w tym przypadku zawalczy z Gimperem. Natomiast wy możecie zawalczyć z przyciskiem lajka oraz subskrypcji, oczywiście jeśli materiał wam się podoba, codziennie o 6 rano macie tutaj takie treści. Cała karta walk została odkryta, a trzecim od końca pojedynkiem będzie starcie Chajzer kontra Gimper. Walka zdecydowanie zaskakująca i raczej nie obfitująca w emocje, z uwagi na brak konfliktu oraz neutralne podejście do siebie obu stron. Zdecydowanie więcej osób ostatnio liczyło na pojedynek Filipa Chajzera z Natanem, ale wychodzi na to, że na narodowym kontrowersyjny Freak Fighter nie zawalczy. Omówmy bardzo szybko kartę walk, z której duża część była do ostatniej chwili trzymana w tajemnicy i to jest dość ciekawe w porównaniu z poprzednimi wydarzeniami. Za darmo na YouTubie zobaczycie starcie Wielkiego Bu z Normanem oraz Marcina Wrzoska z Filipem Bątkowskim, gdzie można wyczuć konflikt pomiędzy nimi, więc jakieś emocje powinny być. Następnie walka sportowa Kierasa, czyli taty Bandury z Crazym, czyli tatą Denisa Załęckiego w boksie w małych rękawicach. Ogłoszona walka Marty Linkiewicz, natomiast jej przeciwniczki jeszcze nie znamy. Starcie Ferrariego z Szczurkiem, gdzie na konferencji nie było zbytniego show, a wręcz momentami bardzo było miło pomiędzy nimi. I tutaj poprawiając błąd z jednego z materiałów, walka w MMA. Zapis kontraktowy tyczył się rewanżu w formule K1, ale w przypadku wygranej Ferrariego po walce komunikaty przekazywane przez Kamila Łaszczyka wprowadzały w błąd. Starcie Krzysztofa Diablo Włodarczyka z Paszą. Jedynymi emocjami są wcześniejsze słowa Diablo, którego podejście do freak fighterów i e-sportowców mogliśmy ostatnio usłyszeć i było ono negatywne. Natomiast w momencie konfrontacji z Kierasem przeprosił Bandurę i poinformował, że docenia każdego, kto wychodzi do walki, szczególnie z mistrzem świata.
Możemy więc uznać, że kontrowersje związane z słowami Krzysztofa Włodarczyka, przynajmniej w temacie konfliktów na konferencjach, zostały zakończone już na samym początku. Wspomniany wcześniej Filip Chajzer zawalczy z Gimperem, a walką wieczoru zgodnie z zapowiedziami jest starcie Don Kasjo z Tomaszem Adamkiem. Tutaj wymiany zdań są zdecydowanie ostrzejsze, natomiast Kasjusz też nie prezentuje swoich umiejętności na konferencjach z uwagi na stonowane podejście Adamka. No i mamy jeszcze dodatkowo ten turniej w MMA z pulą 2 milionów złotych, w którym wystąpi 8 zawodników. Piotr Szeliga z Wiewiórem, Zadyma z Tyborim, natomiast Piotrem, a nie Pawłem, który na poprzedniej gali zaatakował Kasjusza. Trzeci jest pojedynek Alana Kwiecińskiego z Arkiem Tańculą, a czwarty Grega z Tomaszem Oświecińskim. Dzisiejszy materiał jest mocno freak fightowy, natomiast w tym przypadku połączymy zarówno coś nie freak fightowego z czymś freak fightowym. Słuchajcie, Wojtek Gola postanowił przekuć ostatni rozgłos w sukces, no i dodatkowo wypowiedział się, że mógłby z kimś zawalczyć, a tą osobą chciałby, żeby był xayoo. Chociaż patrząc na rozpiskę walk, obecnie mamy już do czynienia z 7 pojedynkami turniejowymi oraz 8 innymi walkami. Do tego pojawia się dość mocno prawdopodobne 16. starcie Boxdela z Najmanem, więc w przypadku jeszcze kolejnej walki gala może potrwać do 2:00, 3:00 w nocy. Natomiast Wojtek Gola przedwczoraj zdecydowanie zmienił swoje podejście do ostatniego szumu wokół jego osoby i ta strategia wygląda na zdecydowanie lepszą. Dlaczego lepszą? Ponieważ posiada naprawdę potężną armię i naprawdę konkretnych gości mocno zaangażowanych. Wczoraj na swoim Twitterze opublikował wpis „Mam najlepszych widzów” wraz z nagraniem TikTokowej, nazwijmy to konferencji. Elementem charakterystycznym jest zdjęcie profilowe wszystkich uczestników, będące słynną ostatnio fotografią Wojtka.
Golamy, kochamy cię!
Kochamy cię!
Kochamy cię! Kochamy cię! Zostań z nami!
Ej, gdzie on jest niby?
No na czacie, mocna armia.
Gdzie jest?
Napisał mocna armia! To on, serio!
Napisał mocna armia!
Kochamy cię!
Też was kocham! Kochamy cię!
Zostań!
Kochamy cię! Co jest grane?
Kochamy cię!
Ej, jesteśmy twoimi fanami!
Kochamy cię! Ej, to jest naprawdę on!
Kochamy cię.
Możemy więc mieć do czynienia w chwili obecnej, zaznaczając jedną z największych, najbardziej oddanych, najbardziej charyzmatycznych społeczności w polskim internecie. Wojtek zachęcił również swoją armię do wbicia mu 100 tysięcy obserwacji na Twitterze, co bardzo szybko zostało osiągnięte, a następnie zapytał: chcecie, żebym zaczął robić swoje IRL i live'y? Natomiast wczorajsza konferencja Fame zamiast miniatury z twarzami zawodników miała zdjęcie Wojtka Goli, a on sam w sposób zdecydowany pojawił się na konferencji.
Cześć kochani, tatuś przyszedł. Witam was serdecznie na pierwszej konferencji przed największą galą w Europie, w historii Europy.
Tutaj pojawia się właśnie temat walki Wojtka, która naprawdę mogłaby mieć jakieś podłoże, historię i być czymś ciekawym, ponieważ do takiego starcia chciał doprowadzić od dłuższego czasu i teraz również to deklaruje.
Ja uważam, że dobrym pikiem byłby Paramaxil.
A ja myślę, że xayoo może.
No to oficjalne wyzwanie.
Myślę, że wielu rywalów by się znalazło ciekawych. Zobaczymy.
Ale xayoo gdzieś najbardziej chodzi po głowie.
Na pewno, od dłuższego czasu.
xayoo podczas swojej transmisji na żywo oglądał konferencję i wręcz lekko wyprzedził propozycję Wojtka Goli, A następnie twierdząco odniósł się do niej. Natomiast musimy pamiętać, był to stream, podczas którego Xayoo mógł lekko żartować, ale taka walka na pewno by się sprzedała.
Ktoś jest chętny,
A mogę jeszcze z tym brzuchem?
No to co, no to zapraszamy.
Dobra, dawaj mi no limit, biorę to.
Dobrym pikiem byłby Paramaxil.
A ja myślę, że Xayoo może.
Dawaj! Biorę to. Dobra, piszę do Boxdela, żeby jednak mnie
To oficjalne
Myślę, że wielu rywalów by się znalazło ciekawych.
kontraktowali. Idę przegrać za milion złotych.
Xayoo mówił na poważnie, czy żartował, czy otrzyma propozycję, czy się na nią zgodzi, tego nie wiemy, ale jak się dowiemy, oczywiście was tutaj poinformuję. Widzimy się jak codziennie jutro o 6 rano tutaj na kanale. Miłego dnia, siema.